Dzień dobry. Niedziela, godzina 5:05. Jest kawusia. Lecimy nad morze. To zobaczyska w Rewie. Może się na zachód, na wschód słońca uda dojechać. I słońce wschodzi. Siemandero Rewa. Jak ładnie wygląda nasze polskie Miami. Elegancko. Mamy miejsce parkingowe przy wodzie. Jak typowy Janusz zajmuje miejsce. O! Trzonek wczoraj dokupiłem w zielonym obi Leroy Merlin. I sito się nada, ale do wody. Na piasek jest za ciężki. Także tak. Sito.
Też nie mogę spać.
Duży nie może spać, Wald nie może spać.
Piękny, piękny wschód słońca.
Kolega tu jest też. Na YouTubach będziesz.
Spoko, nie ma problemu.
Także pokaż ten swoje sito.
Ja mam taki.
No i gitara. No i gitara. No to dasz dół wszystkim. Szukamy dzisiaj obrączki Marty, nie? W Radzie Niemca. Oby się udało. Szukamy. Jest słoneczko. Popatrzyłem słońce i nic nie widzę. Ale kapsla da się znaleźć. 55, 57, co to będzie? 57. Zbigniew, opowiadaj, co to będzie.
Ja nie pamiętam.
No ja pamiętam, że to będzie, patrz, PRL-a jeszcze ty.
Ty, te płytko.
Zobacz, 10 PRL-ek.
Jak ktoś by szukał?
Poszukiwać. Jakiś poszukiwać.
Ktoś podrzuca, nie ma siły, bo to...
Te. Tak płytko. Jest pieniądz. Sygnał jak dzwon. 50 groszy. Prawie na wierzchu. Dziecko zgubiło.
Jeden za chwilę się wbijam do wody. U siebie jak bije, pokaż?
No nikiel.
Nikiel. 69.
Kapcie.
Nie, to będzie chyba 2 złote, wiesz? Chociaż nie pamiętam już tych sygnałów tutaj, ale czyściutki sygnał jest. Albo nie czyściutki. Albo PRL, albo coś. Nie, nie wiem, czy kopnięte? Nie. Kopać, kopać, nie spać. Jest 2 złote, patrz.
Nie żartuj.
No, czyli ja jeszcze pamiętam jak Gareth. 2 ziko.
Ja widzisz?
To mamy 2 złote na paluszki. Jest! 2 złote.
No trafiłem, najlepiej.
Tak. Podrzuciliście mi specjalnie, ja wiem. Zawleczka czy nie zawleczka? Oto jest pytanie. Pytanie na śniadanie. Podjęte. Zawleczka. Zawleczka do woreczka. Będzie albo moneta aluminiowa, albo coś polmosowatego. Ewentualnie sreberko. Albo prawie że 83. Poka, poka, co to jest? No, jest ziko. Się pamięta te sygnały. 7, 8, 1 złoty. Sygnał taki zawleczkowy. Obok statku. I nie Podjęty statek do mnie płynie tu. Statek, odejdź ode mnie. Uciekaj, bo ja tu mam sygnał. Zawleczka. Taka se. Pod tytułem 50 groszy. 7,5. Wykopana. Sygnał na jednego grosza. Czyściutki. Ale też może być i złoto. Tak samo bije. I co ja mam? Nie podjęte chyba jeszcze. Czy podjęte? Nie wiem, nie widzę tego. Albo wbiłem głębiej coś. Szkło się przyda. Ale zniknął mi ten sygnał 60-kowy. Co jest grane? Taki czyściutki sygnał. I poszedł se. Spróbuję to namierzyć. Się włączę. Uciekający. 69, 70. Chyba nie kapsel. Chyba jeszcze nic. To świruje ten sygnał, trochę się przełamuje. Siakoś takoś. No bo to kapsel był brzydki. Niedobry.
Pod 90 nawet, ale cóż to by było? Duże srebro albo duże żelazo. Albo duża złotówka aluminiowa. Jeszcze nie kopnięte. Małże i te inne. Chyba duże żelazo. Jakaś duża rzecz. Coś wyjęłem, ale nie wiem co. To tu pływa, to pływa tutaj coś. O. Dekielek. Od pokrywki. Od dekielka. 65. I żeby się z tego nie zrobił sygnał żelazny zaraz. Trzeba szybko wykopać, póki ciepłe. Co ja tu wykopałem? Nic. Trochę na żelazo przełamuję już. Ale to nic. Chyba jest. Jest moneta. A jest 2 złote. O. Nieźle, nieźle, nieźle. Do automatu się nada. Ziko znalazł sygnał 65. Czyściutki jak woda. Po pierogach, no. Ale nie podjęty.
Aluminium. Nie szeleści.
Trzeba papieroska zapalić.
Takie. Albo 50-groszowy. My z Waldim już na brzegu. 5 zł kapsel, co to jest? Co to w ogóle? Pyszne.pl? 5 zł. Waldiego kapsle. No dzisiaj trochę natrzaskał ich, zawleczki. Aluminiowe rzeczy. A zawleczki ja zabieram, nie?
Yep.
Czy tam Zbigniewa dasz? No dobra, to się weźmie. 7 zł koło siebie. 55. 7,55 w nowożytnych. I tak to wygląda u Waldiego. U mnie podobnie. Może mniej kapsli mam. Ale jest. Się liczy, że są. Takie coś. Koparka? Nie, ładowarka jakaś. W monetach mam 2, 4, 50, 4, 90, 2, 4, 92, 20 eurocentów, to nie wiem ile jest na polskie. No i ta przypinka, czy coś od czegoś. Jakby ktoś wiedział, to dajcie znak sygnał. Nie wiem od czego to jest. 1922 PTCK. Także tak. Pozdrawiamy. Zbigniew jeszcze z Piotrem tuptają w wodzie. Ja lecę La Hacienda. Pozdrawiam.